Po co ślub kościelny, skoro jest tyle rozwodów? Myślę, że rzecz nie jest w ceremonii, tylko w mocy sakramentu, bo to nie jest magia, to jest łaska, sakrament. Widzialny znak niewidzialnej łaski. I tę łaskę trzeba rozpoznać, trzeba ją przyjąć, jakoś uczynić, przepełnić nią całe swoje życie i żyć nią całym swoim życiem. I w przypadku małżeństwa we dwójkę. Więc potrzebna jest współpraca zarówno pomiędzy mężem i żoną, jak i między człowiekiem a Panem Bogiem. Więc to nie jest kwestia tylko ceremonii ślubu. To jest kwestia sakramentu, który ma funkcjonować przez całe życie. I dlatego tak ważne jest, żeby się do tego sakramentu dobrze przygotować i kurs tego przygotowania nie zastąpi, może w nim pomóc, ale prawdziwe przygotowanie to jest przygotowanie serc, przygotowanie wiary. I to mądrze zrobią ci, którzy będą szli za wskazaniami Kościoła, czyli nie będą próbowali robić tego po swojemu, na własną rękę i w gruncie rzeczy także później ślub tylko to zatwierdza to ich życie na sposób małżeński. To oznacza, że trzeba od siebie wymagać, jak to święty Jan Paweł II powiedział. Musicie od siebie wymagać, choćby inni nie wymagali. Więc po co ślub kościelny, skoro tyle rozwodów? Ano po to, żeby było o ten jeden rozwód mniej.
Kwestia pogrzebu czy pożegnania kogoś bliskiego, kto odszedł, może budzić wiele emocji. Kiedy zatem ksiądz odmawia pogrzebu, musi brać pod uwagę całe życie człowieka.